Co kej zabraliby my wos na rajza. Rajza, na kerej zoboczycie trocha industrialu, na kerej podziwocie sie na maszketno ślōnsko architektura. Zoboczycie, że Śląsk to niy ino werki, elektrownie i gruby, ale tyż moc lasōw, pōl, stowkōw i jezior, miyjsc, kaj je gryfno ślōnsko fauna i flora. Rajza, na kerej ôpowiymy wōm ô miyjscach dawno ôpuszczōnych i zapōmnianych, pełnych tajemnic, choby ze serialu Dark. Porozprawiōmy tyż ô tych, kere dziynnie mijocie, kej ciśniecie rano do roboty, ale niy znocie ich historyji. Pokożymy wōm miyjsca, do kerych mogecie sie wybrać na piknik cołkōm familijōm, ale tyż take, do kerych na co dziyń niy wleziecie. To co? Ciśniecie z nami na rajza?